Kochani, zapraszam Was dzisiaj na film o domowych kwasach. Domowych w sensie takim, że będę je robić w domu, ale domowych nie dlatego, że są przeznaczone do robienia w domu. I tutaj na wstępie tego filmu chciałam Wam powiedzieć, że ja robię to na własną odpowiedzialność i nikogo nie zachęcam do praktykowania tego w domu. Robię te kwasy, ponieważ ja już kilka razy byłam u kosmetyczki, wiem, jak moja buzia reaguje na kwasy. Wiem, jak powinna reagować, więc wiem, które reakcje powinny być prawidłowe i które będą prawidłowe, a które niekoniecznie, więc będę to potrafiła określić, więc tutaj powtarzam jeszcze raz, pokazuję, ale nie zachęcam. I tak, może Wam najpierw pokażę moją buzię, znaczy widzicie moją buzię, ale w sensie dokładniej. Ja jestem dzisiaj bez makijażu, jak widać, i tutaj zaczęły mi te właśnie takie najbardziej jak gdyby zaognione, to są po prostu takie rozdrapane, ropne krostki, które rozdrapałam wczoraj i dzisiaj, z którymi po prostu nie mogłam żyć, nie mogłam się tak powstrzymać, więc to są takie najświeższe. I tutaj też mam kilka, już nawet nie pamiętam w jakich miejscach, ale ogólnie moja buzia oprócz tych ranek jest w stanie takim dosyć ok, ponieważ mam dużo, dużo przebarwień, na które kwasy też powinny zadziałać. I tak, może opowiem Wam o kwasach na początku. Jeżeli oglądałyście mnie kiedyś tam na live'ie, pokazywałam na Instagramie, to na pewno wiecie. I w sumie też pokazywałam nawet chyba na którymś z vlogów. Ja kupiłam sobie kwas z Bielendy, z polecenia Julii Caban, właśnie na której blogu znalazłam ten kwas. To jest Bielenda kwas 40%, słuchajcie. Ja po kwasie glikolowym 35% miałam bardzo, bardzo przesuszoną skórę i moja buzia tutaj swoje odcierpiała, powiedzmy, bo była bardzo, bardzo mocno przesuszona. I to jest kwas salicylowy, azelainowy, to jest kwas migdałowy i mlekowy. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o ten 40% kwas, mi się wydaje, że nie każdy, tutaj jest jak gdyby takie łączne stężenie, ale te kwasy po prostu mają tam po ileś tam procent. Minusem tego jest to, że tutaj nie ma procentowo jak właśnie się mają każdy z tych kwasów. Nie ma dokładnej instrukcji, jak używać tego kwasu, ponieważ te kwasy na stronie Bielendy mogą dostać tylko i wyłącznie kosmetyczki. I aby uzyskać więcej informacji na temat całego zabiegu, należy wysłać certyfikat, który nas właśnie upoważnia do wykonywania zawodu. Ja takiego nie mam. Zamówiłam ten produkt na stronie, słuchajcie, żebym Was nie okłamała, chyba na zeberka.pl, coś takiego. Ja Wam na dole dam znać, gdzie sobie zamówiłam. I to chyba kosztowało w granicach 40 zł, 30 parę złotych. I to jest właśnie ten główny kwas, ale tutaj też jak gdyby trzeba pamiętać o dalszych kosmetykach. I tutaj jest spray przygotowujący do zabiegu. Potem stosujemy po tym sprayu kwas, a po kwasie neutralizer, który jak gdyby zakańcza nasz zabieg i wtedy możemy to wszystko zmyć. A na koniec maseczka wyciszająca. Co będziemy jeszcze potrzebować do zabiegu? Ja wzięłam sobie, słuchajcie, opaskę na czoło. Wzięłam pędzelek, którego nie używam, bo nie mam czym, szczerze mówiąc, nałożyć tego kwasu, więc taki zwykły pędzelek wzięłam. Talerzyk, żeby ten kwas sobie wylać. Będą nam potrzebne patyczki do uszu i zaraz Wam powiem dlaczego. Jakiś tonik nasz, który używamy, waciki i wazelina. Także dobra, zaczynamy zabieg. Wyciągam wacik i swój tonik. Oczywiście, jak gdybym przygotowała buzię tylko pod krem, to bym psiknęła sobie od razu na twarz, a że chcę jeszcze ją raz tak dokładnie przeczyścić, to użyję sobie wacika. Teraz wezmę ten neutralizer. Psiknę sobie oczywiście na wacik. Ja pierwszy raz w ogóle używam tych kosmetyków, więc to jest dla mnie naprawdę, no naprawdę, naprawdę po prostu pierwszy raz. I przecieram sobie skórę. Zapach ma bardzo, bardzo mocno alkoholowy, wręcz bym powiedziała, że to jest sam alkohol. Aż dusi. Taki zapach ma duszący jak sam kwas. Nie wiem, jak ten śmierdzi, na pewno śmierdzi, każdy kwas śmierdzi, ale to jest po prostu sam alkohol. Nie lubię tego zapachu. To jest chyba najgorsze w kwasach. Jeżeli ktoś mówi, że kwasy szczypią, to nie szczypią aż tak bardzo, ale śmierdzą okropnie. Okej, buzia jest przygotowana do zabiegu, ale <laughs> okropnie duszący ten zapach, okropnie. Teraz biorę patyczek do uszu i wazelinę, ponieważ kwas jest bardzo, bardzo żrący. Sorry za moją minę, ale to tak śmierdzi, naprawdę. To wszystko idzie jak gdyby na żywo, nic nie będę wycinać. Biorę wazelinę, nakładam sobie na wacik i zabezpieczam usta. Zabezpieczam tutaj przy nosie.
I zabezpieczam tutaj tą większą zmianę i zabezpieczam te moje ranki, które rozdrapałam. Mam nadzieję, że to lusterko Wam nie przeszkadza, słuchajcie, ale no muszę jakoś patrzeć. Teraz przechodzę do nakładania tego kwasu, czyli muszę sobie wylać ten kwas, słuchajcie, na talerzyk. I tutaj jeśli chodzi o ilość tego kwasu, to szczerze powiem, że naprawdę nie mam pojęcia. I będę nalewać tak na oko moim zdaniem. O, widzicie? Naleję go na... Tak z 5 kropel, słuchajcie, nalałam. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale tutaj właśnie ta kropelka teraz się troszeczkę rozlała. I będę nakładać na pędzelek. Zapachu jeszcze nie czuję, no ale na pewno to nic przyjemnego. Będę nakładać na pędzelek i teraz na twarz. Co do zapachu powiem Wam, że zapach nie jest nieprzyjemny. Ten, który miałam u kosmetyczki, był dużo, dużo bardziej taki alkoholowy. A tutaj naprawdę nie czuję alkoholu, aż jestem zdziwiona. Naprawdę nie. Jest taki dziwny, dziwny, dziwny zapach tego kwasu. Dolewam jeszcze sobie troszeczkę, bo za mało wzięłam. Mi się po prostu wydaje, że to jest kwestia tego, jakiego kwasu jest najwięcej, jaki kwas jest w największym stężeniu, więc to też może dlatego. Jak miałam azelainowy, to było dość mocno czuć. Glikolowy też, salicylowy też, więc może tutaj jest najwięcej mlekowego. Nie mam pojęcia, ale naprawdę myślałam, że zapach jest nieprzyjemny, a wcale nie jest. Jest godzina 12:02, czyli 12:03, o tak. 12:13 do Was wrócę i wtedy razem zneutralizujemy ten kwas, czyli zakończymy proces jego działania. Jak teraz się czuję, czy mnie coś szczypie, to powiem Wam, że troszeczkę mnie podszczypują te krosty, które miałam rozdrapane, ale to jest normalne, u kosmetyczki też tak miałam. Nie czuję w ogóle żadnego szczypania. Wydaje mi się, że jak na to, że ten kwas jest tutaj napisane jest, że jest 40%, <laughs> to trochę słabo, bo naprawdę nie czuć takiego mocnego zapachu alkoholu. Jeżeli kupicie sobie kiedyś ten zestaw, słuchajcie, to jak powąchacie ten spray przygotowujący do zabiegu, to tak pachnie właśnie, tak śmierdzi wręcz. Śmierdzi kwas u kosmetyczki, taki 35% glikolowy, sam glikolowy albo salicylowy około 30%, właśnie tak śmierdzi, więc ten zapach to jest nic w porównaniu do tego, jak pachnie, jak śmierdzi kwas u kosmetyczki. Dobra, dajemy sobie 10 minut i wtedy do Was wracam.
Minęło 10
Minut, także teraz będziemy zakończać nasz zabieg i do tego, tak jak mówiłam wcześniej, użyjemy tego neutralizera, którego może lekko wstrząsę, słuchajcie, wstrząsnę. Jeśli chodzi o moją twarz, o jej poziom szczypania, to czuję się tak, jakbym po prostu miała jakąś lekką maseczkę na twarzy. Naprawdę. Byłam na kilku zabiegach kwasami, więc wiem, o czym mówię, słuchajcie. A tutaj z moją buzią naprawdę nic się nie dzieje. Na początku gdzieś tam mnie szczypało, ale teraz to jest takie jakieś lekkie swędzenie, powiem Wam, bo takie zazwyczaj przy kwasach, że to szczypanie może się zamienić troszeczkę w swędzenie skóry. Także naprawdę dla mnie ten kwas teraz przy nałożeniu był naprawdę leciutki. Neutralizer mam już na waciku i po prostu przetrę sobie nim twarz. I teraz na to nałożę łagodzącą maseczkę do twarzy z cynkiem. Wcześniej Wam chyba powiedziałam, że z glinką, po prostu mi się pomyliło, jak spojrzałam na to. Maseczka jest z cynkiem i nałożę teraz bezpośrednio tę maseczkę na twarz. I sobie tutaj, jeśli chodzi o maseczkę, nie żałuję. Nakładam jej dosyć sporo. Jeśli chodzi o zapach, to pachnie tak delikatnie, kremowo. Tak właśnie miałam nakładaną maseczkę ostatni raz przy kwasie glikolowym, że właśnie po skończonym jakby zabiegu, czasie trzymania kwasu została mi nałożona maseczka, tylko tutaj akurat w tamtym wypadku była to maseczka z aloesem, a nie z cynkiem.
I była nałożona właśnie bezpośrednio po kwasie. I potem dokładnie zostało wszystko. Maseczkę mamy nałożoną, potrzymam ją tak około 15 minut, myślę. Jest 20 po, czyli tak do 35 po zmyję i wtedy do Was przyjdę i podsumuję cały ten zabieg kwasami. Maseczkę już zmyłam, także tak wygląda moja cera po kwasach, czyli tak naprawdę nic się w sumie nie zmieniło. Nie jest nawet może zaczerwieniona, nie jest jakaś taka zaogniona, co czasami może się zdarzyć przy kwasach. Powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo te kwasy mnie zdziwiły. Myślałam, że na pierwszy taki rzut po nałożeniu będą silniejsze. Oczywiście to nie znaczy, że nie są silne. Zobaczymy za kilka dni i dam Wam znać we vlogach, ale póki co jest naprawdę bardzo, bardzo ok. I chciałam przypomnieć, że jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o kwasach, o zabiegach kwasami, to zapraszam Was na mój poprzedni film o kwasach. Opowiadam wszystko, co i jak, kiedy można stosować. I tutaj może Wam właśnie wyjedzie ten link proponowany do filmu, a jak nie, to będzie link w opisie. I teraz po kwasach, jak już umyłam całą buzię, będę nakładać kremy. Krem mój na noc, ponieważ mimo tego, że jest dzień, żeby to było coś tłustszego i warto pamiętać, i to jest bardzo ważne, że po zabiegu kwasami nie nakładamy już w ten dzień makijażu i jeżeli jest słońce, to nakładamy też filtr. Aczkolwiek ja jestem tego zdania, żeby już po kwasach w dany dzień nie wychodzić. Jeżeli Wasza cera jest wrażliwa, sucha, skłonna właśnie do przesuszeń, to mimo tego, że nałożyłyście raz krem, a na przykład za parę godzin czujecie znowu takie uczucie ściągnięcia, śmiało możecie nakładać kolejne warstwy kremu, bo w danym momencie skóra tego potrzebuje. Ja zazwyczaj nakładam jedną warstwę, bo moja cera jest tak przetłuszczająca się, że naprawdę tego nie potrzebuję, aczkolwiek pamiętam, że po kwasie glikolowym nakładałam w niektóre miejsca, bo tak miałam bardzo ściągniętą cerę, a szczególnie właśnie kilka dni po zabiegu. Zobaczymy, jak tutaj się będzie cera miała. Póki co jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Widzicie, nic mi się nie stało z twarzą, nie miałam żadnej reakcji alergicznej, ale tak właśnie przypuszczałam, że będzie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się przyda. Nie chcę, tak jak mówiłam na początku, zachęcać, ponieważ jest to dosyć ryzykowne, a jeżeli chcecie już takie kwasy wykonywać w domu, to najpierw polecam i zachęcam do wykonania kilku nawet zabiegów u kosmetyczki, żebyście mogły się upewnić, jak Wasza skóra zareaguje tutaj pod okiem specjalisty. Także mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnych filmach i w relacji, jak wygląda moja cera za 2-3 tygodnie. Pa!